Siemanko, nazywam się Bartosz Batra, jestem zawodnikiem i trenerem tajskiego boksu w klubie Ko Gym. To jest mój koleżka Rafał, mistrz Polski, Muay Thai i K1. Zaprezentujemy Wam podstawową technikę w klinczu, tak zwany twister, obrócenie przeciwnika i skontrowanie jego akcji kolanem, tak? Zobacz, zrobimy sobie tak, najpierw klincz, tak? Podstawowa pozycja w klinczu. W klinczu stoimy sobie na baczność, tak? Silniejsza ręka kładziemy sobie na kark, staramy się trzymać za czubek głowy, za kark, tutaj druga ręka łapiemy sobie na biceps i kontrolujemy lewą ręką prawą rękę przeciwnika na jego bicepsie. Jak nie będzie tej ręki, partner może zadać łokieć, tak, nie ma kontroli, jest bardzo ciężki knockout, bardzo ciężka technika. I ćwiczymy sobie powoli, zadaję sobie prawe kolano okrężne, partner oddaje, tak, na treningu robimy to miękką częścią, wewnętrzną stroną uda, tak, uderzamy sobie tutaj treningowo, w walce uderzamy twardą częścią, normalnie kością kolana, tak? I patrzcie, kontrujemy sobie akcję przeciwnika, jak on nam próbuje oddać to kolano, czyli dodajemy prawe kolano, partner oddaje i skręcamy sobie ręką w prawo, tak jakbyśmy kręcili w prawo kierownicą, ok, od samochodu skręcali w prawo, czyli jeszcze raz powoli łapię sobie za kark, lewa ręka jest na bicepsie, dodaję prawe kolano, partner oddaje. W momencie, gdy noga podnosi się od ziemi, kręcę w prawą stronę jak najsilniej, jak najmocniej, dodaję do tego ruch bioder, rotację całym ciałem, nie tylko ręką, ok? Czyli jeszcze raz powoli, kolano, partner oddaje, kręcę. W momencie, gdy jest wychwiany, możemy zadać sobie jeszcze lewe kolano na wątrobę lub jeśli jego ręka spadnie i mamy tutaj dowolną przestrzeń, możemy dodać łokieć, tak? Tak to wygląda, czyli zaczynamy. Prawa ręka na kark, lewa ręka na biceps, zadaję kolano, partner oddaje, kręcę i oddaję jeszcze lewym kolanem. Ok? Popróbować trzeba to próbować z milion razy i będzie wychodzić. Pozdrawiam.